Przed niechcianą ciążą.
Ja pierdolę, to jest mistrzostwo świata, nie? Ta kampania Durexa i, i ci ludzie wrzucający te, te Instagramy, kurwa, i ta kampania Durexa to jest naprawdę mocna, nie? Kubik, Kubik jak dodał posta na Instagrama, to myślałem, że pierdolne. Ale pozdrawiam cię, Kubik ruchaczu, top jeden, rucha, top jeden ruchacz Fortnite E U, kurwa. Short.
Oj, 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 oj,
Ja pierdolę, gruba! Ja pierdolę, jakim ty jesteś, kurwa, gównem!
Ej, ten...
Jeszcze karambicik!
Dziś już nowa miłość do mnie śmieje się. Los mi daje szansę
jeszcze jeden raz i wszyscy razem!
Dobra.
Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają.
Los przekorny znowu miłość da. Para pa para pa pa.
O, o, pa, para, pa, para, pa, pa.
Żeby nie było to... B.
Ej, cheater!
Aj, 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 aj.
Paka B.
Wyjeżdżałem ci midem też.
Hanek wpłacił dziesięć złotych.
To hej czy props, ta Hania to pick me girl, ta Hania to pick me boss, a mój chropowaty głos.
Głos.
W komentarzach piszą nice, serce zostaje na dłoń, chociaż toksyczny vibe.
Teraz! Jak szpaku! To nie tak, ej!
Choć nie zmienię twego zdania, no bo znowu gdzieś czytałam, że, Że Kiedy gramy w jakieś gry, mam dużą nadzieję,
Że Hania to... Że Hania to fajna dama! Od kiedy się spotykamy, od kiedy jesteśmy już prawie ponad cztery i pół roku razem, założyliśmy sobie taką, taką jakby zasadę, że dopóki nie weźmiemy ślubu, no to jakby w ogóle jakby razem nie śpimy, mamy osobne łóżka. To wygląda jak taki ibis budżet, kurwa, dla dwóch osób z dwoma osobnymi łóżkami, my mamy osobne pościele, jakby też nie mamy takiego kontaktu wzrokowego za bardzo, na przykład jeżeli Agata się idzie kąpać, no to ja w ogóle jakby nie korzystam wtedy z toalety, żeby nie zobaczyć zupełnie jej nagości. Jakby trzym-, staram się, staram się tego trzymać. Jest oczywiście czasem pokusa, ale no nie daję się skusić diabłowi i, i po prostu czekam grzecznie, aż, aż w końcu powiemy sobie, ja zostaję twoim mężem, ty zostajesz moją żoną i tyle.